W głębi serca każdego z nas tli się pragnienie świętości, niezależnie od wieku, stanu czy doświadczeń życiowych. Często jednak spoglądamy na świętych jak na postacie odległe, niedoścignione, owiane nimbem heroizmu, który wydaje się nam nieosiągalny. Zapominamy, że świętość to nie tylko nadzwyczajne czyny, ale przede wszystkim miłość. Miłość Boga i bliźniego, wyrażana w codziennych, zwyczajnych gestach. W świecie, który nieustannie pędzi do przodu, w którym technologia zdaje się dominować nad relacjami międzyludzkimi, a pokusy konsumpcjonizmu i powierzchowności czyhają na każdym kroku. Łatwo zagubić drogę do prawdziwej radości i spełnienia. Szczególnie młodzi ludzie, wychowani w cyfrowej rzeczywistości, narażeni są na negatywny wpływ wirtualnego świata, który często oferuje iluzoryczne poczucie szczęścia i akceptacji. Dlatego też postać błogosławionego Carlo Acutisa, młodego Włocha, który zmarł w wieku zaledwie 15 lat, a którego ciało spoczywa nienaruszone w Asyżu, staje się dla nas znakiem nadziei i inspiracją do życia w pełni. Carlo, jak każdy nastolatek, lubił grać w gry wideo, interesował się technologią i spędzał czas ze swoimi rówieśnikami. Jednak w odróżnieniu od wielu z nich, Carlo potrafił dostrzec pułapki wirtualnego świata i wykorzystywał swoje umiejętności informatyczne do głoszenia Ewangelii i szerzenia dobra. Jego życie, choć krótkie, było świadectwem głębokiej wiary, miłości do Eucharystii i troski o innych. Historia Carlo Acutisa porusza nas szczególnie dlatego, że pokazuje, że świętość nie jest zarezerwowana dla wybranych, ale jest powołaniem każdego z nas. Nie musimy dokonywać spektakularnych czynów, ani wyrzekać się wszystkiego, aby stać się świętymi. Wystarczy, że będziemy kochać Boga i bliźniego, żyć zgodnie z Ewangelią i wykorzystywać talenty, które otrzymaliśmy, do czynienia dobra. Carlo ze swoimi niebieskimi dżinsami i pasją do komputerów udowadnia, że świętość może być bliska i zrozumiała dla każdego, zwłaszcza dla młodych ludzi, którzy szukają wzorców do naśladowania w dzisiejszym świecie. W tym duchowym rozważaniu pragniemy przyjrzeć się bliżej życiu błogosławionego Carlo Acutisa, aby odkryć, jak jego przykład może nas inspirować do życia wiarą, nadzieją i miłością.
Chcemy zastanowić się, jak możemy wykorzystać jego przesłanie w naszym codziennym życiu, aby stawać się coraz bardziej podobnymi do Chrystusa. Pragniemy również modlić się o wstawiennictwo Carlo, aby pomógł nam pokonywać trudności i pokusy, które napotykamy na naszej drodze do świętości. Niech jego przykład będzie dla nas światłem, które prowadzi nas do Boga, który jest źródłem wszelkiego dobra i piękna. Niech jego historia dotknie serc młodych ludzi zagubionych w świecie. Zastanówmy się teraz nad tym, jak życie błogosławionego Carlo Acutisa rzuca światło na nasze własne zmagania z pokusami i trudnościami, które napotykamy na drodze wiary. Często czujemy się przytłoczeni własnymi słabościami, grzechami i niedoskonałościami. Wydaje nam się, że jesteśmy zbyt mali i słabi, aby sprostać Bożemu wezwaniu do świętości. Ogarnia nas zwątpienie i lęk przed tym, czy w ogóle jesteśmy godni miłości Boga i czy zdołamy wytrwać w wierze do końca. Podobnie jak Carlo, my również zmagamy się z wpływem świata, który często oferuje nam łatwe i przyjemne rozwiązania, które jednak prowadzą nas na manowce. Jednakże właśnie w tych momentach słabości i zwątpienia Bóg objawia nam swoją miłość i miłosierdzie. On nie odwraca się od nas, gdy upadamy, lecz wyciąga do nas rękę i pomaga nam powstać. Bóg nie oczekuje od nas, że będziemy idealni, lecz że będziemy się starali kochać Go całym sercem i czynić dobro pomimo naszych słabości. Carlo Acutis, pomimo swojego młodego wieku, doskonale rozumiał tę prawdę. Wiedział, że nie jest doskonały, ale starał się zawsze podążać za Jezusem i żyć zgodnie z Ewangelią. W tym dążeniu do świętości Carlo nie był sam. Miał świadomość, że Bóg jest zawsze przy nim i pomaga mu pokonywać trudności. Co więcej, Carlo doświadczał również wsparcia ze strony Maryi, Matki Bożej, do której miał wielkie nabożeństwo. Modlitwa różańcowa była dla niego szczególnym sposobem na zjednoczenie się z Maryją i proszenie jej o wstawiennictwo. Carlo wierzył, że Maryja jest naszą matką i królową, która zawsze troszczy się o nas i pomaga nam w potrzebie. Dlatego też w chwilach zwątpienia i lęku zwracał się do niej z ufnością i prosił o pomoc. Maryja nigdy go nie zawiodła. Zawsze wysłuchiwała jego modlitw i prowadziła go do Jezusa. Warto zatem, abyśmy i my, na wzór Carlo Acutisa, zwracali się do Boga i Maryi w naszych trudnościach i zmaganiach. Nie bójmy się prosić ich o pomoc i wsparcie. Pamiętajmy, że Bóg kocha nas bezwarunkowo i zawsze jest gotów nam przebaczyć nasze grzechy. Maryja zaś jest naszą matką, która zawsze troszczy się o nas i prowadzi nas do Jezusa. Ponadto Pamiętajmy, że świętość nie jest celem nieosiągalnym, lecz jest powołaniem każdego z nas. Bóg pragnie, abyśmy byli święci, tak jak On jest święty. Dlatego też starajmy się każdego dnia żyć zgodnie z Ewangelią, kochać Boga i bliźniego i wykorzystywać talenty, które otrzymaliśmy, do czynienia dobra. Naśladujmy przykład Carlo Acutisa, który pomimo swojego młodego wieku stał się wzorem świętości dla nas wszystkich. Rozważając dotychczasową ścieżkę, można dostrzec pewien subtelny rys, który niczym nić Ariadny prowadzi nas ku głębszemu zrozumieniu. Nie chodzi tu o proste zestawienie faktów czy powtórkę już omówionych wątków, lecz o uchwycenie pewnej dynamiki, która zrodziła się z połączenia tych wszystkich rozważań. To jak obserwacja mozaiki, gdzie poszczególne elementy, pozornie odrębne, składają się na spójny i harmonijny obraz. Dostrzegamy, że wbrew pozorom życie błogosławionego Carlo Acutisa nie jest odległą historią, lecz żywym echem, które rezonuje w naszym własnym doświadczeniu. W świetle tych refleksji ukazuje się nam pewien paradoks. Z jednej strony stoimy w obliczu własnych słabości i ograniczeń, czując się niezdolnymi do osiągnięcia ideału świętości. Dostrzegamy, że kluczem nie jest perfekcja, lecz autentyczność. Nie chodzi o to, by ukrywać nasze słabości, lecz o to, by je przyjmować i ofiarowywać Bogu, ufając w Jego miłosierdzie. To jak uprawa ogrodu, nie chodzi o to, by wyeliminować wszystkie chwasty, lecz o to, by pielęgnować to, co cenne i piękne, pozwalając, by Boża łaska wzrastała w naszym życiu. Przykład Carlo Acutisa uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana dla wybranych, lecz jest powołaniem każdego z nas. Nie musimy dokonywać nadzwyczajnych czynów, by stać się świętymi. Wystarczy, że będziemy kochać Boga i bliźniego, żyć zgodnie z Ewangelią i wykorzystywać talenty, które otrzymaliśmy, do czynienia dobra. W miarę jak zbliżamy się do ostatecznego wniosku, czujemy, że nasza podróż duchowa nabiera nowego wymiaru. Zaczynamy rozumieć, że życie błogosławionego Carlo Acutisa nie jest jedynie inspirującą historią, lecz zaproszeniem do głębokiej przemiany wewnętrznej. To zaproszenie do porzucenia lęku i zwątpienia i do otwarcia się na Bożą łaskę, która może uczynić nas świętymi. To jak wspinaczka na górę. Im wyżej się wznosimy, tym szerszy i piękniejszy staje się widok. Podobnie, im bardziej zbliżamy się do Boga, tym pełniej doświadczamy radości i pokoju, które On nam ofiaruje. Zatem, wkraczając w ostatni etap naszych rozważań, Przygotujmy się na przyjęcie daru, który Bóg pragnie nam ofiarować. Otwórzmy nasze serca na Jego miłość i pozwólmy Mu, aby nas przemienił i uczynił nas świadkami Jego obecności w świecie. Pamiętajmy, że Bóg jest zawsze z nami, gotów nam pomóc i nas prowadzić. Wystarczy, że Mu zaufamy i pozwolimy, by Jego łaska nas prowadziła. W sercu każdego rozważania, zwłaszcza tego, które dotyka spraw tak fundamentalnych jak świętość i codzienne zmagania, kryje się pragnienie przemiany. Nie chodzi jedynie o intelektualne zrozumienie prawd wiary, ale o głębokie doświadczenie obecności Boga, które przekształca nasze życie od wewnątrz. Historia błogosławionego Carlo Acutisa, niczym jasny promień światła, rozświetla ścieżkę, którą każdy z nas może podążać, aby zbliżyć się do tego ideału. Nie jest to droga usłana różami, ale pełna wyzwań, pokus i momentów zwątpienia. Jednak właśnie w tych trudnościach, w naszych słabościach i upadkach objawia się moc Bożej łaski, która dźwiga nas i prowadzi dalej. Carlo ze swoją młodzieńczą pasją i talentem do technologii pokazał, że świętość nie jest zarezerwowana dla starców czy pustelników, ale jest dostępna dla każdego, niezależnie od wieku, stanu czy zainteresowań. Jego życie było świadectwem tego, że można kochać Boga i bliźniego, żyjąc w świecie współczesnym, wykorzystując jego możliwości do szerzenia dobra i głoszenia Ewangelii. Nie chodzi o to, by odrzucać świat, ale o to, by go przemieniać, czyniąc go bardziej ludzkim i Bożym. Carlo potrafił dostrzec piękno i dobro w otaczającej go rzeczywistości, ale jednocześnie był świadomy jej zagrożeń i pokus. Wiedział, że technologia, choć użyteczna, może stać się narzędziem zniewolenia, dlatego uczył się kontrolować jej wpływ na swoje życie i wykorzystywać ją do celów wyższych. Wspominając jego postać, uświadamiamy sobie, że prawdziwa świętość nie polega na braku grzechu, ale na nieustannej walce z nim, na pokornym uznawaniu swoich słabości i na ufnej prośbie o Boże miłosierdzie. To nieustanne dążenie do doskonałości, które nigdy się nie kończy, ale które prowadzi nas coraz bliżej Boga i bliźniego. To codzienne wybory, które kształtują nasze życie i decydują o tym, kim się stajemy. Czy wybierzemy drogę łatwizny i przyjemności, czy drogę trudu i poświęcenia? Czy pozwolimy, by świat nas ukształtował? Czy my ukształtujemy świat według